Możemy zacząć tak. Jezus, wychodząc z Kafarnaum, ujrzał człowieka imieniem Mateusz, siedzącego na komorze celnej, i rzekł do niego: pójdź za mną. A on poszedł za nim. Ale możemy zacząć i tak. Jezus, wychodząc ze wsi Nahuma, ujrzał człowieka danego przez Boga, Bożydara, jeśli wola Bogdana, siedzącego na komorze celnej, i rzekł do niego: pójdź za mną, a on poszedł za nim. Prosty zabieg polegający na podstawieniu polskiego tłumaczenia pod nazwę miejsca i biblijne imię przypomina, że Bóg widzi tak, jak nie widzi człowiek. Że w centrum jego optyki zawsze jawi się człowiek ze swoją historią i wszelkimi uwarunkowaniami, nie zawsze łatwymi do przyjęcia, ale który mimo to zawsze jest darem. Jezus, wychodząc ze wsi Nahuma, ujrzał człowieka danego przez Boga, Bogdana, Bożydara, siedzącego na komorze celnej, i rzekł do niego: pójdź za mną. A on wstał i poszedł za nim. Bóg nie widzi tak, jak widzi człowiek. W centrum jego optyki zawsze jawi się człowiek ze swoją historią, nie zawsze łatwą, nie zawsze prostą, nie zawsze łatwą do przyjęcia, ale który mimo to zawsze jest darem. Właśnie takim, jakim jest, Bóg go powołuje. Zaprasza go do poznania, a więc nie tylko do nabycia wiedzy o nim, ale przede wszystkim do stworzenia osobistej, głębokiej więzi, opartej na miłości i wierności oraz na postępowaniu zgodnym z Jego wolą wyrażoną w prawie. Gdy Jezus siedział w domu za stołem, przyszło wielu celników i grzeszników i zasiadło wraz z Jezusem i Jego uczniami. Bóg widzi nie tak, jak widzi człowiek. W centrum Jego uwagi zawsze jest człowiek ze swoją historią, nie zawsze prostą, nie zawsze łatwą, ale zawsze jest darem. I właśnie takim, jakim jest, Bóg go powołuje.
W konsekwencji tworzy Kościół, Kościół apostolski. Z jednej strony zbudowany na fundamencie apostołów, na ich wierze, na ich nauczaniu, ale także posłany do wszystkich, co przekłada się na wspólnotę losów, na święty Kościół grzesznych ludzi. Nie potrzebują lekarza zdrowi, lecz ci, którzy się źle mają. Bóg widzi nie tak, jak widzi człowiek. W centrum jego optyki zawsze jest człowiek ze swoją historią, nie zawsze prostą, nie zawsze łatwą, ale który zawsze jest darem. To właśnie takim, jakim jest, Bóg go powołuje. W konsekwencji powołania, poznania, winno zaczynać się nie od osądu, ale od adekwatnego do potrzeb człowieka działania, mając na względzie wszystkie jego duchowe i cielesne tęsknoty i potrzeby. Zamiast zakończenia myśl Pascala. Rzeczy ludzkie trzeba zrozumieć, żeby pokochać, a rzeczy boskie trzeba pokochać, żeby zrozumieć.